Witam wszystkie osoby, które urodzone są 5 kwietnia i zapraszam Was serdecznie na Wasz króciutki, bo króciutki, ale jednak horoskop na najbliższe 12 miesięcy. Cóż takiego ciekawego wydarzy się w tym najbliższym okresie czasu? Przede wszystkim charakterystyczna karta, która opisuje ten Wasz rok, to jest tutaj karta związana i ze znakiem Strzelca, i związana tutaj z całym artyzmem, z tutaj uzdolnieniami i również z takim tworzeniem czegoś, tak? A więc będzie to dla Was rok bardzo twórczy, bardzo energiczny, bardzo taki żywiołowy rok, w którym uda Wam się kreatywnie stworzyć coś, o czym od dawna myślicie. Również nie zabraknie w tym roku zakochania. No jakże, skoro strzelec, to będzie to miłość wierna, mocna. Nie wiem na jak długo, ale na pewno będzie tutaj coś niesamowitego. Co takiego trudnego może tutaj być? I mamy tutaj kartę duszy, w której odbija się karta związana z domem, z rodziną, z ciążą. Jeżeli tutaj karta duszy pojawia się w negatywie, to zapowiada takie trudności z dogadaniem się, tak, z nią. A więc wiemy o tym, że plan duszy to jedno, a później plan nas, czyli człowieka, a więc dusza plus ciało to drugie. I tutaj najwidoczniej będziecie się kłócić troszeczkę jakby swoimi planami z tymi planami, które sobie tutaj dusza kiedyś tam stworzyła. I zobaczcie, chodzić będzie przede wszystkim o tematy związane z rodziną. I teraz tak, albo wy chcecie szybko założyć rodzinę tu i teraz na już, a dusza wcale tego nie pragnie i będą z tego powodu jakby przeszkody na waszej drodze, albo wręcz przeciwnie, dusza pragnie tutaj, żebyście już założyli rodzinę, a wy tego nie chcecie, no i w związku z tym wy cały czas mówicie nie, a tutaj coś takiego się wydarza, że może się wydarzyć wtedy w przypadku, gdy nie chcecie tej ciąży, a jest to tutaj marzeniem waszej duszy, to będzie marzeniem i planem raczej, tak, powinnam powiedzieć, bo marzenia to ma człowiek, a dusza ma plany, więc jeżeli to tak to wygląda, to bardzo możliwe, że na waszej drodze pojawi się niespodziewana ciąża i będziecie musieli stanąć oko w oko z tematem zostanę mamusią czy zostanę tatusiem. Cóż takiego będzie pozytywnego natomiast na tej drodze waszej w najbliższych 12 miesiącach? Będą tutaj wygrane sprawy, bo to jest niespodzianka, radosna niespodzianka. Będą wygrane sprawy związane ze sprawami wszelkimi sądowymi, prawnymi, z adwokatami, z jakimiś tam urzędami. Pojawiają się tutaj różnego rodzaju dyskusje, dokonywanie wyborów, próba przeciągnięcia na swoją stronę. Kochani, wszystko to skończy się pomyślnie dla Was, a więc dogadacie się tam, gdzie do tej pory było to trudne. Znajdziecie jakiś złoty środek, żeby wyjść z tych problemów, z tych kłopotów, czy to w kontaktach z osobami prywatnymi, czy to z osobami, czy to z urzędami, czy jakimiś zakładami, tak? A więc na pewno znajdziecie wspólny język. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i pozdrawiam, życzę samych wspaniałości, niech Wam się szczęści. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.